Niebezpieczna iluzja optyczna na drodze w Atlancie. Skrzyżowanie dróg I-20 oraz I-285 w Atlancie okazuje się być bardzo niebezpieczne. A wszystko to dlatego, że droga zaprojektowana jest w bardzo specyficzny sposób, tworząc swego rodzaju iluzję optyczną, niebezpieczną dla tych niezaznajomionych z tym przejazdem. Rampa służąca do komunikacji pomiędzy dwoma autostradami jest początkowo tak szeroka jak autostrada, z której się zjeżdża, by nagle zmienić się w wąski zakręt. Jako że łączy się z inną rampą, jest oddzielona betonową barierą, jednak sprawia wrażenie, jakoby nie byłoby tam skrętu i droga prowadziła na wprost. Ta droga istnieje tam od 45 lat, a dopiero teraz ktoś wpadł na pomysł, by zaplanować ustawienie znaków ostrzegawczych. Jak widać, drogowcy w Stanach nie są lepsi od naszych drogowych spryciarzy i reagują dopiero po fakcie i to z dużym opóźnieniem.